Cześć, tutaj Oliwia i dzisiaj przychodzę do Was z moim pierwszym w życiu dwudziestoczterogodzinnym maratonem czytelniczym. Jako że jutro są święta i mamy cały wolny dzień, to postanowiłyśmy z moją siostrą właśnie spróbować takiej formy. Z tego co wiem, to ona ma dosyć ambitne plany i wybrała chyba sobie nawet z trzy książki, ale ja zdecydowałam się na jedną, może uda mi się przeczytać więcej, ale też nie chcę być na siebie zła, jeśli właśnie skończę tylko jedną pozycję. I wybrałam Ty i cała reszta Roni Loren. Tę książkę dostałam od wydawnictwa Słownego do recenzji i szczerze mówiąc już do końca nie pamiętam, o czym ona jest. Wiem, że to jest jakiś romans i mam nadzieję, że mi się spodoba, a jeśli nie, to po prostu <laughs> zmienię pozycję, którą mam w planach. Na pewno w kolejnych klipach opowiem Wam troszeczkę o fabule. Na razie nie chcę czytać opisu, bo boję się, że za bardzo się nakręcę i taka będę że pozytywnie nastawiona, że to będzie na pewno jakaś dobra książka, a potem wyjdzie, że jednak jest średnia, ja będę zła i nawet jej nie skończę. Więc udało mi się przeczytać już sto dwadzieścia pięć stron, Ty i cała reszta, i powiem Wam, że ta książka jest naprawdę przyjemna. Jeśli chodzi o fabułę, to troszeczkę ciężko mi ją opisać, ponieważ nie dzieje się tutaj nic konkretnego. Mamy, <laughs> w sumie to zabrzmiało, jakby ta książka była nudna, ale nie jest. Mamy dwóch bohaterów. Holin, która jest wolnym strzelcem, pisze recenzje do jakiejś tam strony internetowej pod pseudonimem Miss Poppy. Jest ona znana w Nowym Orleanie jako właśnie recenzentka różnych filmów i wydarzeń kulturalnych. A drugim bohaterem jest Jasper, który aspiruje do zostania aktorem. Niestety to nie do końca mu wyszło i musiał wyprowadzić się z Hollywood, wrócić do korzeni, czyli właśnie do tego Nowego Orleanu, i zaczyna pracować jako barista w biurze coworkingowym, w którym pracuje też właśnie Holin. Pomiędzy nimi dochodzi do pewnej dosyć y, zabawnej sytuacji i tak bohaterowie poznają się i powoli ich relacja zaczyna się rozwijać. Czyli jak widzicie, jest to powieść z gatunku romansów, e, jednak mi się wydaje, że to będzie właśnie taki fajny romans, jak ja lubię, ponieważ e, ta znajomość między głównymi bohaterami nie rozwija się z prędkością światła, tylko wszędzie, wszystko idzie tak powoli, e, takim dobrym po prostu tempem, jakby to wyglądało raczej w prawdziwym życiu. Dzięki temu ja nie czuję się zmęczona tą książką i cały czas chcę ją czytać dalej, żeby poznać po prostu dalsze losy bohaterów i dowiedzieć się, co jeszcze stanie się między Jasperem i Holin. Również pierwszy raz czytam książkę, w której główni bohaterowie posiadają pewne przypadłości, jako że Holin ma zespół Tourette'a, a Jasper A D H D.
I jak na razie wydaje mi się, że autorka opisuje to w dobry sposób. Na pewno też muszę poczytać troszeczkę opinii w internecie, bo nie znam żadnej osoby z Tourette'em, znam tylko jedną z A D H D, ale ona ma to troszeczkę, myślę, w innym stopniu niż Jasper, więc staram się tego nie porównywać, jednak jestem przekonana, że na Goodreads czy jakichś innych internetowych stronach ludzie opisują jakieś swoje doświadczenia i na pewno jeszcze dowiem się, czy Roni Loren na pewno w dobry sposób przedstawia zespół Tourette'a i A D H D. A tak poza tym to już teraz wiem, że dzisiejszy dzień nie był dobrym dniem na zorganizowanie maratonu czytelniczego, ponieważ mimo tego, że niby nie miałam dużo rzeczy do robienia, to jednak mam dużo rzeczy do robienia i nie jestem pewna, czy uda mi się tę <laughs> książkę skończyć dzisiaj. Chociaż mam też czas do jutra do jedenastej, więc może po prostu wstanę sobie wcześniej i ją skończę. Okej, oficjalnie nie udało mi się przeczytać tej jednej książki w dzień, a za to przeczytałam dwieście czterdzieści dwie strony, więc jestem z siebie dumna, bo rzadko czytam tak dużo i tak naprawdę wczoraj w każdej wolnej chwili sięgałam po książkę. Na co dzień tak nie robię, czasami po prostu wolę sobie serio po prostu przeskrolować TikToka, a wczoraj naprawdę się starałam. I nie jestem na siebie zła ani nic, bo to po prostu miało być takie małe wyzwanie. I powiem Wam, że taką mam rozkminę. Czy ja nawet chciałabym przeczytać jedną książkę w jeden dzień? Niby brzmi to fajnie, raz mi się to udało, nawet ostatnio, ale to dlatego, że książka była krótka. Ale ogólnie jeśli jakaś pozycja mi się podoba i jestem nią zaciekawiona, to jednak chyba wolę sobie to rozłożyć, no wiem, na dwa, trzy, cztery dni, żeby się móc tą książką nacieszyć, żeby się tak zbliżyć do bohaterów i mam wrażenie, że wtedy też uważniej czytam daną pozycję, bo gdy chcę wcisnąć jak najwięcej w jednym dniu, to tak czytam, ale nie poświęcam temu, wiecie, takiej, nie wiem, energii, takiej uwagi, takiego skupienia. Trochę szkoda, bo Ty i cała reszta bardzo mi się podoba. Naprawdę ta książka jest super. Jest to naprawdę świetna powieść romantyczna, taka jak ja lubię, ponieważ Relacja między głównymi bohaterami, taka romantyczna, rozwija się dopiero około dwusetnej strony, czyli po połowie książki. Nic tu nie jest przyspieszone, wszystko idzie takim dosyć powolnym tempem, ale takim naturalnym tempem i nie jest to wyolbrzymione. Wiem, że niektórzy lubią takie książki, ja czasami też lubię takie poczytać, ale generalnie dużo bardziej wolę tego typu romanse. I gdybym mogła sobie tę książkę rozłożyć na kilka dni, to na pewno bym to zrobiła, bo myślę, że wtedy nacieszyłabym się nią jeszcze bardziej. Ale w styczniu wychodzi drugi tom tej trylogii, który na pewno będę musiała przeczytać i już za niego zabiorę się w taki prawidłowy sposób i będę sobie tę książkę dawkować, żeby się nią nacieszyć. Ogólnie ten vlog miał być tylko z jednego dnia, ale że tej pozycji jeszcze nie skończyłam, mimo że będę chciała coś jeszcze na koniec dopowiedzieć, to po prostu go przedłużę. Dzisiaj mamy dwudziestego czwartego grudnia, więc na pewno wieczorem pokażę Wam, jak wyglądają u mnie święta i po prostu zobaczymy się później. Ja znikam i teraz będę sobie jeszcze czytać, a niedługo zacznę się szykować na wieczorną kolację. Więc wyszło tak jak zwykle i powiedziałam, że nagram coś święta, a nie nagrałam nic, ale nie żałuję, bo fajnie spędziłam czas z rodzinką i zjadłam mnóstwo pysznego jedzonka, chociaż ja generalnie nie jestem fanką świątecznego jedzenia, ale w tym roku były pyszne ciasta i się takich objadłam, że myślę, że przez najbliższe kilka miesięcy nie będę miała ochoty na żadne ciasto. Dzisiaj sobie jeszcze chilluję u mojej mamy, a jutro już wracam do powiedzmy takiego normalnego życia, już mam korepetycje i no wracam do nauki, bo zostały mi dwa tygodnie wolnego, a sesja się powoli zbliża, mam kilka programów do oddania, więc będę się na tym skupiać. A jeśli chodzi o moją finalną opinię na temat Ty i cała reszta, to nie mam zbyt dużo do powiedzenia, po prostu jest to zajebista książka, stała się moim nowym ulubieńcem i bardzo ją Wam polecam. Strasznie żałuję też, że nie zaznaczyłam sobie cytatów podczas czytania tej pozycji, bo pojawiło się to dużo fajnych słów, fajnych fragmentów, ale myślę, że za jakiś czas zrobię sobie reread i to wszystko pozaznaczam. I w ogóle jak skończyłam tę książkę, to miałam od razu ochotę przewrócić z powrotem na pierwszą stronę i przeczytać ją jeszcze raz, bo tak mi się podobała. Myślę, że stanie się ona moim nowym comfort read i będę po nią sięgać w przeciągu swojego życia nieraz, ponieważ jest to właśnie taka ciepła pozycja o takiej prawdziwej relacji, o prawdziwej miłości. I dla kogoś to, co teraz mówię, może być takie dosyć ckliwe, ale no nie wiem, mi się ta książka strasznie podobała. Mam nadzieję, że ten film Wam się podobał. Bardzo dziękuję za oglądanie i zachęcam do subskrybowania, komentowania, dawania łapek w górę i obserwowania mnie na Instagramie, do którego link macie w opisie. Na dzisiaj to już wszystko i widzimy się w moim kolejnym filmie. Pa, pa!